Jo, cześć siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku wielki test skrzyni Razor, dlatego że bardzo dużo osób jakby pisało mi oraz generalnie jest takie gdzieś tam założenie, że skrzynia Razor, e, no że generalnie z niej bardzo często lecą kosy, skrzynka kosztuje tam chyba czterdzieści trzy złote z tego co pamiętam, e, dokładnie tak. Także w dzisiejszym odcinku cały nasz dzisiejszy budżet przeznaczymy na otwieranie tej skrzyni i zobaczymy, jak tam pójdzie. Ja oczywiście zachęcam Was do wchodzenia na stronkę i jeżeli już sobie chcecie grać, e, to polecam wpisać tutaj kod KEBUS, dlatego że macie dziesięć procent bonusu do depozytu oraz darmowe dwa pięćdziesiąt na start, jeżeli jeszcze nie graliście. E, Także naprawdę spoko. E, Na przykład teraz tra-, trwa event, mm, je-, nie wiem, czy trwa dalej, jak to oglądacie, e, ale powinien, e, oraz macie case battle darmowe, które dalej są. E, Więc przechodzimy sobie do skrzyni Razor i będziemy sobie ją oczywiście otwierać. Otwieramy generalnie za cały dzisiejszy budżet tysiąc czterysta złotych. Lecimy. Oczywiście celujemy w jakąś koskę, bo generalnie takie jest założenie tej skrzyni, że to ma być taka tania skrzynka, w której są całkiem spore szanse na koskę. E, I jeżeli się przyjrzymy, to rzeczywiście te szanse na koskę są całkiem spore. Myślę, że mm, z tych wszystkich procentów z kos zebrałby się z procent lub dwa, e, także mm, jak na skrzynkę za czterdzieści złotych jest naprawdę w porządku. E, No i lecimy sobie. Lecimy sobie, zwłaszcza że no, to nie jest skrzynka typu jeden procent knife, gdzie dostajemy itema za e, dwadzieścia groszy albo kosę, tylko dostajemy rzeczywiście jakieś na przykład całkiem spoko dropy, bo taki Famasik nam prawie zwraca całą skrzynkę, także e, jest to na pewno e, fajna opcja. No ten kałach Neon Revolution byłby na pewno na plus, niestety leci nam A W P Atheris, e, ale nic się nie dzieje, my lecimy dalej. E, chwilowy lag, e, może to spekuluje jakąś kosę, e, albo P dwa tysiące, ale... O, ty! Ty, to P dwa tysiące jest fajnym trafem w ogóle. Czy w Minimal Wear? Ty! Co, co jest? O kurde, widzowie! No to można powiedzieć, że trafiłem kosę. To kosztuje więcej niż kosa. No. <laughs> Co jest ty w ogóle? Ej, dobra, no to już odcinek jest mega udany. Skrzynia Razor to jest w ogóle taka O P skrzynia. Ej, patrzcie, jak macie cztery dyszki, to z tego można zrobić... O kurde, mega spoko koskę, no. Asimov nam poleciał. Ej, dobra. To jest mega mocne, to jest mega mocne, muszę przyznać. Rzeczywiście ten Acheron jest dosyć częsty, ale jak już poleci coś, człowieku, jak już coś ta skrzynia sypnie, to widziałeś przed chwilą, co się stało. No A W P Acheron nas teraz będzie prześladować, no ale po tym dropie z tą Asimowką to, że tak powiem, luźno. Dobra, zobaczymy, co dalej. Kurde, P dwa tysiące Fire Elemental, elegancko.
Plusik, bardzo przyjemnie. P dwa tysiące. Zaczynam je lubić po tej skrzyni. Okej, Gloczek. Gloczek na pewno lepszy niż Acheron. Eee, no aczkolwiek nie jest to najlepszy traf. Ale my się nie poddajemy, my sobie lecimy dalej. No już za W P Asimov naprawdę e, jesteśmy w bardzo fajnej sytuacji. Dobra, W P Acheron znowu. Myślę, że pod koniec odcinka będziemy je sobie ulepszać, e, bo ja chyba nie będę chciał już na nie patrzeć. E, dobra, ale P dwa tysiące Fire Elemental. To Factory New, ty, sto siedem złotych. Ej, dobra, ta skrzynia jest mega mocna, serio. W ogóle strasznie mi się podobają te odcinki, gdzie ja testuję te skrzynki, bo się dowiaduję, że tu są naprawdę mocne skrzynki. Kurde, co jest dwa razy pod rząd? Kolejna stówka. Ej, no co jest? Oj, przez chwilę myślałem, że jeszcze jakaś kosa ty by była po tym, no to już by było... To już by było zbyt mocne, dobra. Lecimy dalej, ale serio. Co jest w ogóle jeszcze dwa dropy takie pod rząd. No jeszcze jakby Radiation Hazard nam poleciał, to już w ogóle by była yy, kosa, nie? Kosa, w sensie no kosa, nie że kosa poleciała, ale że kosa drop. E, dobra, e, Gloczek. Gloczek średni chyba, mm, ale... O, trzy dyszki. Nie najgorzej, na pewno lepiej niż Acheron, także to nas cieszy. E, no, no i wykrakałem, wykrakałem Acherona, e, dostajemy Acherona. E, może sobie, wiecie co, za te ostatnie jakieś pieniążki otworzymy sobie razy pięć tę skrzynkę, żeby zobaczyć, e, czy wiecie, podkręcimy może te machiny w slotach. Mm, spróbujmy sobie teraz razy dwa otworzyć raz, bo to jest osiemdziesiąt sześć złotych w tym przypadku. I zobaczymy, jak to pyknie. O, P dwa tysiące. No w porządku, bardzo w porządku dropik. E, dobra, wrócimy sobie jeszcze na chwilę. E, dwa otwarcia zrobimy, mm, że tak powiem, pojedynczo. I przejdziemy sobie do otwarcia razy pięć. E, do otwarcia razy pięć, dobra, dziewiętnaście złotych i lecimy jeszcze z jednym. Tego skina chyba będę musiał sprzedać, co mi dropnie. O, chyba nie będę musiał, bo to jest Acheron. <laughs> Dobra. E, ale sprzedamy go sobie, bo nie wiem, czy mi styknie na dwa takie otwarcia. E, raczej powinno. Dobra, lecimy. E, razy pięć skrzynia Razor i zobaczymy, co tu nam leci. E, u średnio chyba. sto dwadzieścia. Mogło być lepiej. Jeszcze raz spróbujmy zatem. Jeszcze raz. <gasps> Koska! Koska! Mamy koskę! <laughs> O, pięć stówek, co jest? Ej, dobra, mamy kosę, widzowie, nie? zero dwa przecinek... Co jest? Ej, dobra, rzeczywiście ta skrzynia, ta skrzynia jest mega. Serio. Ta skrzynia jest mega. Zobaczcie, jeszcze P dwa tysiące na sam koniec. Ile to jest warte? <laughs> Jeszcze stówka na koniec, nie? Nie, no widzowie, ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Dobra, sprawdźmy, ile my z tego mamy w ogóle. Myślę, że na pewno ponad tysiaka luźno. tysiąc dziewięćset! Widzowie, my, my na samej skrzynce zarobiliśmy już dwa koła, nie? Dobra, te, te Acherony jeszcze pole, poulepszam pod kontencik, bo jeszcze jakby siadło jakieś razy pięć, to już w ogóle by były jaja. E, oczywiście nie liczę na to, bo już po takich dropach to kurde...
Mocarnie, mocarnie. Muszę powiedzieć, że jest mocarnie. Dobra, damy na razie tą prawą górę. E, chociaż siada lewo póki co. Dobra, damy jeszcze tutaj Acherona. W ogóle Factory New nam dropnął Acheron. E, dobra, nie było lewo na szczęście, więc sobie polepszamy jeszcze te famasiki e, i zobaczymy, jak z tych famasów nam jeszcze pójdzie. Lewa strona, w ogóle bardzo często lewa strona leci, zauważyłem, jak razy pięć ulepszam. E, dobra. Wiecie co, chciałbym odwrócić tą stronę i mówię, tam lewo, ale coś czuję, że teraz będzie prawo i bym tego pożałował. No powiem tak, prawo było, niestety nie, nie w to miejsce, które chcieliśmy. Dobra, teraz damy lewo. Teraz damy lewo, wy wiecie, że ja tutaj na razy pięć lubię sobie pograć. Pyk, zakręcimy. Yy, lewo damy. No lewo było, przewidziałem. Niestety, <laughs> niestety nie tam, gdzie chcieliśmy. Dobra, damy jeszcze z, z prawo. Okej, lewo. Dobra, y, ostatnie te skinki ulepszymy i już więcej nie palimy, żeby tutaj nam, yy, że tak powiem, żebyśmy i tak fajnie wyszli na tym. No bo i tak, nie oszukujmy się, odcinek bardzo udany. Dobra, yy, jeszcze te dwa skinki, zobaczymy, jak to pyknie. Dajmy to lewo, niech im będzie. Niech im będzie, nie? Niech im będzie to... Nie, no nie, może teraz prawo. O, nie będzie prawo, dobra. Jest lewo, dobra, zaufajmy tej prawej stronie na ostatni upgrade i, i lecymy. E, dobra, niestety nie siedzi, ale mimo wszystko i tak odcineczek mega udany. Zrobiliśmy i tak tonę hajsu, e, bo ile my teraz mamy po tych upgrade'ikach? E, no, tysiąc siedemset, także i tak jesteśmy mega na plus. I co? Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.